Cześć, witamy się z Wami tym razem bardzo nietypowo, bo jesteśmy już w hotelu, a hotel znajduje się na wyspie Koh Chang, a to wskazuje, że jesteśmy w Tajlandii. Nie jest to nasz pierwszy raz w Tajlandii, ale do tej części zawitaliśmy po raz pierwszy. Wchodzę teraz do środka. Pokój przepiękny. Dopiero co otwarliśmy drzwi, więc nie zdążyliśmy nabałaganić. I myślę, że spędzimy tu kilka fajnych dni. I przyszliśmy do restauracji obok naszego hotelu. Ilona próbuje pad thaia. I co?
Dobry.
Przypomina tego z Chiang Maia? Zawsze go wspominamy jako takiego wzorcowego. Mamy też dwa kokoski. W środku jest pełno kopry, więc zjemy na deser i siedzimy sobie zaraz przy rzece. Jest 18 i wychodzimy właśnie na kolację. Jeszcze nie zdecydowaliśmy, czy zjemy w restauracji hotelowej, czy może pójdziemy tuż obok, może tam, gdzie w południe jedliśmy, a może kawałek dalej. Zobaczymy. Pokój mamy na trzecim piętrze i trochę sobie pochodzimy po schodkach, co nie ukrywam, dobrze nam zrobi. Pokażemy Wam jeszcze może dzisiaj trochę hotelu wieczorem, a w dzień to już jutro.
Przyszliśmy jednak do tej samej restauracji co w południe. Na stole jest ryż z owocami morza.
Ja jestem zachwycona, bo mam bardzo ostre i jest naprawdę przepyszne.
Wyszliśmy już z restauracji. Nazwę chyba tam widzicie z tyłu, później najwyżej podpiszę. Jedzenie bardzo dobre, cenowo wydaje nam się, że bardzo przystępne. Za danie to z ryżem, każde z osobna zapłaciliśmy po 120 batów, czyli około tam 13 zł. Zaraz po kolacji poszliśmy w kierunku głośnej muzyki. Nie trwało długo, myślę, że 15 minut z buta i jesteśmy na nocnym markecie. Idziemy zajrzeć, co tam ciekawego słychać i można zobaczyć. A może i coś zjeść jeszcze. No i co, a my po kolacji. Ale ładne. Ilona zapuściła żurawia, bo chyba weźmiemy te pancake'i. Pancake'i? Takie oryginalne. O, właśnie to. A pan chyba tam za chwilę będzie przygotowywał. To jest cukier? Aha. To tego weźmiemy. This one. How much? 40. 40 batów, czyli jakieś 5 zł. Ilona musi poszukać. Kapunkę? No dobra, to mamy deser. No to będziemy próbować to, co kupiliśmy. Rozpakowane. Testuj.
I co?
Dobre, ale nie aż tak zachwycające. Taki naleśnik ryżowy, w środku jest starty kokos.
7:30. Wstaliśmy i idziemy na śniadanie, bo w cenie pokoju mamy śniadanie. Jesteśmy już po śniadaniu. Tam nic nie mówiliśmy, bo leci taka muzyczka bardzo rozpoznawalna, więc nie da się. Jedzenie bardzo dobre. Tajskie takie super.
Tak. Taki oryginalny smak tajski.
Można pojeść.
Mhm.
Teraz sobie usiedliśmy na ławeczce przy rzece i dzisiaj to już tak będziemy chyba chillować. Trochę jesteśmy zaskoczeni.
Zaskoczeni, może zaskoczeni. Chcemy powiedzieć, dlaczego <laughs> nam się tak jakoś nie chce zwiedzać.
Wczoraj z plecaka zginęło nam, ile tam? $200, nie?
Dokładnie.
$200. I nawet wiemy gdzie i kiedy. Mimo że jesteśmy już doświadczonymi podróżnikami, pilnujemy się, ale wczoraj na przeprawie, tego nie filmowaliśmy, tej przeprawie z lądu stałego na Koh Chang, płynęliśmy takim promem.
Kupując bilety na prom, pani nam zaproponowała, czy chcemy, żeby kierowca nas zawiózł do hotelu. Byliśmy już tak bardzo zmęczeni. A dlaczego byliśmy zmęczeni? No, bo jeszcze na lotnisku mieliśmy mieć transport busem. Okazało się, że wszystko jest full.
No i trzeba było kombinować, także po długiej podróży mieliśmy dosyć.
No właśnie, także...
Okej, wzięliśmy ten bus, który miał nas zawieźć do hotelu, wszystko grało. No i na promie samochód wjechał. Ja jestem przyzwyczajony, że na promie, no to wiadomo, się wysiada z samochodu, bo w razie czego, no to marne szanse.
No ale pan kierowca też się uśmiechał, kazał nam wysiąść, że mamy...
No, wysiedliśmy, plecaki zostały w środku, oczywiście swoje to podręczne rzeczy zabraliśmy. No i wróciliśmy, wszystko było pięknie, ładnie, zawiezieni do hotelu. W hotelu sprawdzam, w plecaku miałem skichrane dwie stówy, $200, takie na czarną godzinę i zniknęły. I wiemy, że to się wtedy stało, bo tylko wtedy straciliśmy ten plecak z oczu.
Tak.
My byliśmy na górnym poziomie, kierowca samochód też opuścił, ale potem gdzieś tam widzieliśmy, że się kręcił koło tego samochodu, więc musiało to być w tym momencie.
Tak, to jest takie przykre, że kierowca, bo obojętnie kto by to zrobił, ale wiezie was kierowca samochodem, słabe. Także straciliśmy chyba całkowicie zaufanie do Tajów.
Słabo, słabo, no bo gdzieś na ulicy czy gdzieś kieszonkowiec, jakaś taka akcja, ale że płacisz za przewóz i...
Tak. Tak. No może nasz błąd też, że te pieniądze były w plecaku, ale no chcieliśmy porozdzielać, tak.
No też tam były, no ale to były schowane na czarną godzinę.
Tak, bo gdybym miała wszystko w torebce,
Nie wiem jak on je namierzył, ale miał tam dosyć czasu, żeby łapska wsadzić.
ale były mocno schowane, także został <laughs>
No, także odpięty jeden zamek, drugi zamek.
tak.
Co tam jeszcze było?
Plecak z Packsafe'u, także <laughs> był bystry.
No ale no, nie było w kieszeni zapiętej, no.
<laughs>
No okej. Zdarza się, trudno.
Tak, teraz się nam przydarzyło, trudno.
Bierzemy na klatę. No ale niesmak pozostał i tak.
Mhm. Może się pozbieramy i będziemy <laughs> tak zwiedzać uczciwie jak zawsze.
<laughs> No. Okej, no to chyba na razie tyle. Zobaczymy, co dzisiaj jeszcze dzień przyniesie. Doszliśmy do strefy spa. Ilona przegląda ceny, myślę.
Tak, ceny. Patrzę tutaj, godzinny masaż stóp, jakieś 500 batów, czyli około 50.
50-60 zł.
Nie zawyżaj, 50 zł. <laughs> Ty mi zaraz zawyżasz.
<laughs> Bo ja, no, przeliczam.
500 batów to jest 50 zł, także możemy korzystać.
Dobra, no niech ci jest. W tą stronę będziemy zaokrąglać. Zajrzymy do środka. Jest tutaj coś ciekawego? A nie widać. Odbija się w szybie. Może sobie jeszcze pokażemy. Aha, tutaj pani siedzi pewnie. Pokażemy, jak wygląda okolica. Bardzo ładne domki ten hotel ma. Takie na palach, podwyższeniach. Klimat jest naprawdę fajny. Wszędzie zielono, pełno roślinności. Bardzo zadbany i oryginalny ten hotelik.
Z hotelu można popłynąć za free, to jest w cenie taką łódeczką na plażę, zaraz tu przy ujściu rzeki. Ilona już się zaczekinowała <laughs> i czekamy na kogoś, kto obsługuje tą łódkę i popłyniemy właśnie na plażę. Sternik łodzi bardzo szybko się pojawił i płyniemy, jak widzicie, we dwójkę VIP transfer prosto na plażę. <laughs> Już obkręcam kamerę i pokażę wam to, co i my widzimy. Jest przepięknie. Widać już ujście rzeki. Po prawej będzie chyba nasza plaża. Mijamy takie zamieszkane domki, pełno łódek. I Ilona wpatrzona jak w obrazek. Nasza łódeczka odpływa z powrotem do hotelu. Jak na rejs z powrotem, to chyba trzeba po nią zadzwonić. Albo obczaiłem już wyjście z tego pomościku na ulicę. Myślałem, że nie ma innej drogi, ale chyba jest. Znając nas, na pewno to sprawdzimy wkrótce. Ilona widzę, że kusi, żeby wejść na to drzewo. Wchodzisz ty czy ja?
Nie, ja wchodzę.
Okej. A tam jest ławeczka? Jest takie legowisko chyba.
Tak, tam można sobie usiąść i poleżeć.
To idź sprawdzaj. Dawaj do góry. <laughs> Lęku wysokości nie masz?
Nie.
Siedzimy sobie teraz w takim koszyku na drzewie. <laughs> Ten koszyk przypomina mi dokładnie nasz koszyk w domu, który jest dla kotów, tak?
Wiklinowy. Trochę mniejszy rozmiar, ale struktura podobna.
<laughs> Dokładnie, także nasze koty mają fajnie siedząc.
W koszyku. A my jeszcze mamy ten koszyk na drzewie zawieszony i patrzymy na morze. Obkręcam kamerę i też już za chwilę będziecie widzieć to, co i my.
<laughs> Fajnie.
I żeby nie było, że zmyślamy, jest i koszyk. Albo wiesz co, bardziej mi to przypomina teraz? Bociane gniazdo. <laughs> Ściągamy klapki i idziemy pospacerować.
Doszliśmy już do końca plaży. Spacer był bardzo przyjemny. Po drodze mijaliśmy kilka resortów. No i już teraz jesteśmy na wyjściu. Tutaj są darmowe toalety. Obok też taki przepiękny, duży resort. Zaraz pokażemy. A jeszcze wrócimy się napić soku albo kawy i spróbujemy tutaj, przede mną jest droga, wyjść na miasto.
Wróciliśmy do baru. Ilona wybiera, co zamówi. Wszystko robi się na miejscu. I za chwilę usiądziemy na tych krzesełkach. Będziemy coś popijać i patrzeć prosto na zatokę.
Co mam teraz wydać recenzję, tak?
Tak jest. Czekamy na recenzję mango smoothie.
To tak. Mango. Mango kosztowało mniej więcej 10 zł. Prosiliśmy bez cukru, jest ok, jest bez cukru, ale powiem tak. 1 gram mango, 1 gram jogurtu, tona mleka. Słabe. Słabe, czuję mleko i odrobina mango.
Jedyne, co fajne zostało, to widok.
Wychodzimy już z tej strefy resortowej. Ja popijam jeszcze mango smoothie. Potwierdzam wersję Ilony. Szału nie robi, dużo mleka, mało mango. Czekaj, bo mnie rozjedzie coś. Idziemy tą drogą do miasta, przynajmniej tak mapa Google mi podpowiada. Myślę, że nie pomylę się. Za chwilę będziemy w jakiejś mieścinie. Zobaczymy, co tam można zobaczyć, porobić.